Budowa tarczy antyrakietowej w Polsce ruszyła. Instalacja w Redzikowie ma być gotowa w 2018 roku. Wszyscy się cieszą, że Polska, Europa i Stany Zjednoczone nie będą musiały się bać agresji ze strony Rosji. Właśnie, tylko Władimir Putin wydaje się być niezadowolony. Jeszcze do niedawna nie wiedziałem, co panu Putinowi w tej tarczy antyrakietowej przeszkadza. To nie jest przecież tak, że Amerykanie przywiozą nam tutaj broń nuklearną i z Polski będzie można Rosję zaatakować. No właśnie, do niedawna tak myślałem. Ostatnio całkowicie przypadkiem trafiłem na dwa ciekawe materiały. Pierwszy to post na Facebooku pana Sławomira Mentzena, prezesa Okręgu Toruńskiego Partii Korwin. Na początku pan Sławomir pisze o kryzysie kubańskim z 1962 roku. Na początku lat 60. USA miały przewagę w potencjale nuklearnym nad ZSRS. Na tę przewagę składała się znacznie większa liczba głowic, większa możliwość ich przemieszczania oraz wyrzutnie rakiet rozmieszczone stosunkowo blisko ZSRR, to jest w Turcji i w Europie. Chruszczow, chcąc doprowadzić do wyrównania sił, postanowił umieścić na Kubie wyrzutnie pocisków balistycznych średniego zasięgu, obejmujące swym zasięgiem prawie całe zamieszkałe terytorium USA. Kennedy miał trzy wyjścia. Mógł nie zareagować, co doprowadziłoby do zmiany sytuacji strategicznej na niekorzyść Stanów i powstania stałego zagrożenia nuklearnego dla USA. Mógł zareagować stanowczo, ale w granicach rozsądku, nakładając blokadę na Kubę i uniemożliwiając transport głowic przez ZSRS. Mógł też rozpocząć wojnę jądrową, ryzykując zniszczenie świata. Chruszczow miał lepszą sytuację. W przypadku braku reakcji USA zmieniał na swoją korzyść sytuację strategiczną. W przypadku nałożenia na Kubę blokady mógł się wycofać, w najgorszym razie nic nie tracąc. Mógł też eskalować sytuację i doprowadzić do wojny jądrowej. Po opisaniu tej sytuacji za pomocą języka teorii gier okazuje się, że Kennedy tak naprawdę nie miał wyboru. Musiał zapobiec rozmieszczeniu głowic na Kubie, nawet jeśli doprowadziłoby to do wojny. Każde inne wyjście było dla niego gorsze. Wyboru tak naprawdę nie miał również Chruszczow. Nie mógł próbować forsować blokady. Najkorzystniejszym dla niego rozwiązaniem konfliktu było wycofanie się z rozmieszczenia rakiet na Kubie i wynegocjowanie czegoś w zamian. Obaj przywódcy zachowali się optymalnie, zgodnie z wnioskami płynącymi z teorii gier. ZSRS wycofały się z prób rozmieszczenia broni jądrowej na Kubie, a w zamian USA wycofało swoje głowice z Turcji. Nikt nie ma wątpliwości, że to Chruszczow był napastnikiem, a Kennedy tylko się bronił. Pan Sławomir wyjaśnił, jak przebiegł kryzys i jakie były wyjścia. Okazuje się, że w tej chwili mamy bardzo podobny kryzys. Tak jak mówiłem na początku, ruszyła budowa tarczy antyrakietowej w Polsce. Okazuje się, że to nie musi być w 100% system obronny.
System, który powstaje w Redzikowie, jest wyposażony w wyrzutnie rakiet MK-41, które mogą służyć do wystrzeliwania rakiet krótkiego i średniego zasięgu wyposażonych w głowice atomowe. To oznacza, że tuż pod nosem Putina powstaje coś, czym możemy się obronić, ale również możemy zaatakować. Nic dziwnego, że Putin nie chce do tego dopuścić. Tak jak napisał pan Sławomir, sytuacja jest dokładnie symetryczna w stosunku do kryzysu kubańskiego, chyba najbardziej krytycznego momentu zimnej wojny. Tylko tym razem to USA są stroną ofensywną. Putin, podobnie jak pół wieku temu Kennedy, nie ma wyjścia. Musi wszelkimi środkami zapobiec powstaniu tej instalacji na terytorium Polski. Odpowiedź na to, co stanie się dalej, leży w Waszyngtonie. Amerykanie mogą doprowadzić do wojny, w której ucierpi głównie Polska, lub zgodzić się na negocjacje i ugrać coś dla siebie. Ponieważ mamy dokładną powtórkę z kryzysu kubańskiego, nikt nie powinien mieć wątpliwości, że to Obama jest napastnikiem, a Putin się broni, podobnie jak bronił się Kennedy. Czytałem komentarze pod tym postem i jestem w szoku. Ludzie chcą amerykańskiej broni atomowej w Polsce. Ja nie chcę, wiecie dlaczego? Bo to nie będzie nasza broń. Ludzie chyba zapomnieli, kto będzie tym wszystkim kierować. Drugi materiał, który obejrzałem, a nawet ostatnio przetłumaczyłem na język polski, to ostrzeżenie od Putina. Jeśli chcecie, to link do tego nagrania jest w opisie. Władimir Putin mówi tam o równowadze sił na świecie, że teraz USA budują tarczę antyrakietową wokół terenów Rosji i kto wie, może za chwilę w silosach tych niby systemów obronnych będą rakiety z głowicą atomową. Kto wie, kto ich zapewni, że te rakiety służą wyłącznie do obrony. Dodatkowo Putin mówi właśnie o tym, że ani Polacy, ani Rumuni nie będą mieli kontroli nad tymi systemami. Wszystko będą kontrolować Amerykanie. Jak ja to widzę, na polskiej ziemi Amerykanie budują bazę, w której mogą być umieszczone rakiety średniego zasięgu z głowicą atomową. Jeśli coś się wydarzy, to nie Amerykanie będą mieli problem, tylko my. Jeśli coś się stanie, to my zostaniemy zaatakowani. Najprawdopodobniej to nie my będziemy decydowali o tym, jak ta baza będzie działać. Krótko mówiąc, my trzymamy nabity pistolet produkcji amerykańskiej. To w jaki sposób użyjemy tej broni i wobec kogo, zależy od ludzi, którzy znajdują się kilka tysięcy kilometrów od nas. Jeśli coś pójdzie nie tak, to konsekwencje spadną na osobę, która trzyma pistolet, a nie na tą, której tam nawet nie było. Czy tego chcecie? Czy chcecie, żeby przyszły prezydent USA miał wpływ na nasze bezpieczeństwo? Pamiętajcie, że od niego będzie zależało, czy rakiety z amerykańskiej bazy w Polsce zostaną wystrzelone. Czy według Was nie jest to zbyt ryzykowne? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.